Witam Was bardzo serdecznie. Miejska Biblioteka Publiczna w Sosnowcu, filia numer 15, zaprasza na kreatywne warsztaty. Dzisiaj kurczak Walery. Co będzie nam potrzebne? Przygotuj kulkę styropianową. Jeśli nie posiadasz, może być plastikowa, okrągła bombka, może być piłeczka tenisowa, bibuła, najlepiej żółta, tak jak kurczaczek, ale może być każda inna. Przyda się również kawałek papieru, czerwony, pomarańczowy, na dzióbek, kawałek filcu, jeśli posiadamy, i oczywiście klej, ołówek, nożyczki, jeśli mamy oczka, jeśli nie, możemy również sami wykonać, i szpileczki. Zabieramy się zatem do pracy. Przygotuj kulkę i bibułę. Z bibuły wycinamy fragment, prostokąt, kwadrat i przyklejamy do naszej kulki, aby zasłonić białą kulkę. Przyklejamy bibułkę. Jak już bibułka będzie przyklejona, żeby cały kurczak był żółty, to wówczas będziemy wycinać paseczki, nacinać równiutko nożyczkami i dekorować dalej naszego kurczaka. Proszę. Teraz z bibuły przygotujemy kilka podłużnych paseczków. Taka szerokość, żebyśmy swobodnie mogli naciąć. Myślę, że taka wystarczy. Rozłóż sobie bibułkę. I teraz nacinamy, ale nie do końca. Mamy jeszcze tu zostawić miejsce, żeby przykleić. I teraz miejsce po miejscu Nacinamy równiutko. Pamiętaj, zostaw miejsce, aby można później przykleić. Troszeczkę rozkładamy bibułkę, ale nie za dużo, bo będzie nam łatwiej naciąć paseczki. Harmonijka prawie gotowa. Tak, jest przygotowana. Proszę uprzejmie, żółciutki kurczaczek. I kilka takich paseczków przygotuj. Tak, ponacinaj. O, tak wygląda bazowy. I zabieramy się do pracy. Bierzemy bibułkę wcześniej przygotowaną. Nie mogę znaleźć końca, tak elegancko zawinęłam. Bierzemy naszą kulkę, klej. I teraz, ponieważ bibułka jest delikatna, to musimy delikatnie posługiwać się klejem, aby nam się nie potargało. Jeśli taka sytuacja nastąpi, wcale się nie przejmuj, zawsze można. O, i teraz piękną spódnicę z rozcięciami będzie miał nasz kurczak Walery. Możemy sobie troszeczkę rozwinąć. O, nam się poprzyczepiały falbanki. Zobaczcie, i już coś tutaj powstaje. I tak do końca oklejamy elegancko bibułką. Drodzy, przystępujemy teraz do stylizacji naszego uroczego kurczaka. Nożyczki i delikatnie, żeby nam się bibułka nie potargała, unosimy piórka kurczaczka. Jeśli chcecie, możecie obrócić do góry nogami i delikatnie, tylko ostrożnie, tak możemy powykręcać. Tylko bibułka jest delikatna, żeby nam się nie powyrywały piórka naszego kurczaka. Można delikatnie, o, tylko podnieść i też się kręcą, wywijają.
Fantastycznie. Może jeszcze tutaj u góry. Tak jest. Ale coś, tą głowę mamy taką plaskatą, prawda? Jakaś fryzura <laughs> artystyczna by się przydała. Już kurczak z zadowolenia skacze. Bardzo dobrze, ma być wesoły. Teraz z tej bibułki, z tego fragmentu to, co nacięliśmy, nie rozwijamy i robimy fantastycznego dudka. I ja tu już przygotowałam. To będzie taki czubeczek. Możemy związać niteczką, żeby się trzymało. Możemy skleić. I to samo. Możemy elegancko nożyczkami wystylizować. Jak już mamy tutaj na samym końcu, nacinamy delikatnie bibułkę, bo albo będziemy przyklejać, albo będziemy przypinać nożyczkami, żeby ten czubek i rokes się trzymał. Tak, to musimy mieć troszeczkę materiału, żeby bibułki, żeby szpileczkami przypiąć. No fantastyczny. Jeszcze wykonamy oczy, dziób i radosny w podskokach kurczak Walery będzie gotowy. Możemy tutaj też wywiązać jakąś kokardkę. O tym nie pomyślałam, ale zaraz coś poszukamy. I tutaj równie dobrze może być kolorowa kokardka. Stylizacja jeszcze będzie, jak zrobimy dzióbek i teraz i oczka, to możemy przykleić oczy, jeśli posiadamy. Teraz gdzieś tutaj będzie grzywka, to oczy może trochę pod grzywką. Tak. Jedno oko już na nas spogląda. Zaraz wybierzemy miejsce na drugie oko. Tu się grzywka troszeczkę. Tak. I drugie oko również spogląda. Teraz dziób. Może być to kartka papieru pomarańczowego, czerwonego, jaki tylko chcecie. Róg składamy na pół i wycinamy dziobek.
Tak. Tu mamy pomarańczowy, może być pomarańczowy. Przypinamy szpileczkami albo przyklejamy, a ja przygotowałam czerwony. I już. Przypinamy, przyklejamy, jak Wam będzie wygodniej. No i nasz kurczak nabiera fantastycznego wyglądu. Kolorowy, roześmiany, rozśpiewany, ale dziób mu się tak kapitalnie. To co, jeszcze może w takim razie poszukamy tej wstążeczki. Tylko kurczak nam się troszeczkę rusza. Bardzo dobrze, że jest taki energiczny. Doda nam dużo pozytywnej energii. Uwaga, fryzura, żeby się nie zburzyła. Wywiążemy pięknie kokardkę. Kokardka nadała naszemu kurczakowi fantastycznego wyglądu. Dodała mu uroku i ostatnia stylizacja, proszę bardzo. Kurczak Walery w pełnej krasie gotowy.